Zarządzasz zespołem, zajmujesz się H R-em? Jeśli tak, ten film jest dla Ciebie. Cześć, nazywam się Magda Pietkiewicz i jestem twórcą platformy enpulse, narzędzia mierzącego zaangażowanie pracowników. A to jest przerwa na zaangażowanie. Tak jak obiecałam, dziś kilka słów o tym, co zrobić, aby działania budujące zaangażowanie były skuteczne. Ostatnio zwróciłam uwagę, że nie są to programy budujące zaangażowanie. A dlaczego? Bo zaangażowanie budują ludzie. To ich postawa, ich działanie sprawia, że są zaangażowani. Kluczową rolę odgrywają tu liderzy, niekoniecznie formalni. Ludzie, którzy pracują w naszej organizacji z pasją, dobrze się czują w naszej firmie, będą niejako zarażać entuzjazmem, jeśli im na to pozwolimy. Warto w firmie zidentyfikować takich liderów. Mogą to być menadżerowie, ale niekoniecznie. Zwróć uwagę na tych, którzy pracują z radością, którzy dzielą się swoimi pomysłami. Zaproś ich do działania i wspieraj. A co jeśli nie ma takich ludzi w Twojej firmie? Zacznij od siebie. Zastanów się, jaką atmosferę chcesz budować, w jaki sposób komunikacji wprowadzi spokój i porządek, kiedy Twoi współpracownicy zaczną dzielić się z Tobą pomysłami. Już wiesz, o co mi chodzi? Tak, to nie jest łatwe, bo każdego dnia musimy pracować nad sobą. A może to moment, kiedy będziesz potrzebował wsparcia konsultanta? Drugim krokiem jest przekazanie tych umiejętności menadżerom. To oznacza, że mogą być potrzebne na przykład dodatkowe szkolenia z komunikacji czy coachingu. W skrajnych przypadkach może się okazać, że nie wszyscy menadżerowie będą pasować do stylu zarządzania i kultury organizacyjnej, jaką budujesz. To nie takie trudne, po prostu zacznij. Słuchaj swoich współpracowników i działaj. Wkrótce podzielę się informacjami o konkretnych przykładach działań budowania zaangażowania. Skupię się na tych, które są niskokosztowe. Dziękuję Ci za tę przerwę na zaangażowanie. Zachęcam do komentowania i dzielenia się swoimi spostrzeżeniami. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat roli zaangażowania we współczesnym modelu zarządzania, zapraszam na mój profil LinkedIn, profil enpulse, a także na stronę enpulse kropka e u. Do zobaczenia!